Hej, cześć, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Krisu i zanim zaproszę was dzisiaj na kolejny materiał z FIFA 15 Ultimate Team na moim kanale, chciałbym poruszyć bardzo ważną sprawę, o czym pisałem na Facebooku. Jeżeli nie macie mojego Facebooka, śmiało zapraszam do opisu pod tym filmikiem. Facebook będzie zawsze, jest tam wszystko notorycznie zamieszczane. Żeby wam nie zabrać za dużo czasu, planuję tutaj z 2, 3 do 4 minut pogadać o przyszłości mojego kanału, o tym, żebyście mi pomogli zadecydować, co dalej. Nie chcę was tutaj też za długo trzymać, ponieważ no, menu główne gry to nic ciekawego, jak zapewne się domyślacie, ale chciałbym, żebyście mnie wysłuchali i w tej chwili ogląda mnie jakieś 50 do 100 osób, wyświetla notorycznie moje filmiki. Chciałbym, żebyście, każdy, kto mnie ogląda, niekoniecznie łapkuje, niekoniecznie komentuje, ale chciałbym, żebyście akurat pod tym materiałem naprawdę wszyscy, którzy interesują się moim kanałem, którzy tutaj wbijają, żeby mnie chwilę posłuchać, żeby w komentarzach określili się, co dalej mam robić. Jak wiecie, jak sami widzicie, znajdujemy się w FIFA 15. Co się stało z FIFA 15? No nie trzeba tutaj nic mówić. EA już od początku tą grę strasznie psuło. Już w samych filmikach promocyjnych zapowiadali, że inteligencja bramkarzy będzie naprawdę wysokim poziomie, że sędziowanie będzie genialne. I oni to mówili perfidnie, wiedząc, że nie będzie nic z tym dobrego, no bo zachowania bramkarzy są na poziomie przedszkola, a sędziowanie jest po prostu tragiczne. Już nie chodzi mi nawet, że karne z dupy gwizdane, tylko chodzi o to, że co chwilę gra jest zatrzymywana, nie jest płynna, wystarczy lekko przytrzymać zawodnika drużyny przeciwnej, on już leży, gra nie jest płynna, wszystko jest co chwilę stopowane faulami, ale już nie zamieniajmy się w to, nie drążmy tego tematu, bo chodzi o coś poważniejszego. Jak sami wiecie, transferowa lista już praktycznie nie żyje, wszystko jest tutaj ustalane przez EA, praktycznie gracze nie mają w tej kwestii nic do powiedzenia. W tej sytuacji ludzie odchodzą po prostu z gry, zaczynają mniej oglądać, mniej grać. No i taka propozycja dla mnie jest. Wiadomo, tryb kariery nie ma nic wspólnego z Ultimate Team. Jeżeli chcecie, to tryb kariery nadal będę nagrywał. Jeżeli nadal chcecie, żebym ja ogólnie nagrywał Ultimate Team, no to również będę to robił, ale równie dobrze możemy się przenieść gdzie indziej. No gdzie się przeniesiemy, jak nie mamy za bardzo pola wyboru, no bo Pro Evolution Soccer kupować w połowie i zaczynać tam grę online? No, jeżeli chcecie, to dlaczego nie? Możemy przejść do FIFA World, ale czy FIFA World jest no, na poziomie tego, żeby nagrywać ją notorycznie codziennie na kanał? No to też pytanie do Was, bo jeżeli chcecie, to mogę nagrywać co chcecie. Jestem fanatykiem piłkarskim, uwielbiam to i chciałbym, żeby na moim kanale była jakaś gra poświęcona właśnie piłce nożnej, a to, co się dzieje z FIFA 15, jest naprawdę tragiczne. Moja kariera zaczęła się online oczywiście, kariera, bo ja gram, równie dobrze grałem w FIFA 2000 <laughs> również, stary już jestem trochę. Ale to już mniejsza o to. FIFA 13 na Xboxa 360 to była moja pierwsza gra, w której grałem w Ultimate Team. I w każdej FIFA musiało być coś, co kompletnie niszczyło całą grę. W FIFA 13, jak pamiętacie, bądź nie pamiętacie, liczyło się tempo. Miałeś tempo, puszczałeś zawodnika na wolne pole, który miał powyżej 85 tempa, 90 to już w ogóle masakra. Nie liczyły się inne statystyki, nie liczyło się strzelanie, podawanie, liczył się tylko pace. Przyszła FIFA 14 i okazało się, że w składzie miałem Chielliniego, jednego z lepszych środkowych obrońców w grze, a okazało się, że Giovinco, przeciwnik, znaczy zawodnik mojego rywala potrafi mi hat-tricki w ciągu meczu strzelać, oczywiście głową wszystko, bo ta gra była z kolei oparta na wrzutkach z narożników boiska na główkę. Oczywiście już nie mówię o takich sytuacjach, że przy rzucie wolnym wystarczyło zagrać długą piłkę, bramkarz sam wychodził, nie kazaliśmy mu tego robić i piłki wpadały praktycznie do bramki z połowy boiska. No i przyszła niestety FIFA 15, w której no już przechodzi to ludzkie pojęcie. Ja nie sądziłem, że coś może mnie bardziej denerwować niż główki w FIFA 14. Jednak może, bo w FIFA 15 naprawdę nie da się grać normalnie w Ultimate Team, żeby sprawiało to przyjemność. Jak nie bieganie sam jednym zawodnikiem całe boisko, jak nie wykorzystywanie innych glitchy, jest co chwilę rzut karny, jest... Naprawdę nie chcę marudzić, ale to też nie jest tak, że ja jestem to jakimś niedobrym graczem, który nie potrafi wyjść z ligi piątej i szuka, kurczę, tutaj przyczyny, dlaczego nie potrafi grać. Jestem w lidze pierwszej, może nie idzie mi w niej jakoś cudownie, tylko się utrzymuję, mistrzostw notorycznie nie zdobywam, ale grać ogólnie chyba potrafię. Chociaż odrobinę, nie? Chociaż trochę. Za chwilę zresztą zobaczycie dwa kolejne mecze w Ultimate Team i zobaczycie, że no jakoś sobie w tej lidze numer 1 radzę. Nie wygląda to no ogólnie przyjemnie, nie nagrywa mi się po prostu przyjemnie FIFA 15 Ultimate Team, karierę co innego, tam się można pobawić, tam gra jest, rozgrywka jest ogólnie świetna, w trybie sezony. Tutaj również gra jest dobra, ale to, co się dzieje w Ultimate Team, to jest naprawdę porażka. Sam widzę, że ludzie zaczynają odchodzić z Ultimate Team, już nie grają w FIFA 15, przerzucają się to na FIFA World, żeby się chociaż pobawić, bo to nie jest najważniejsza grafika, nie jest najważniejsze, kurczę, modele, twarze, najważniejsza jest nadal grywalność. Jeżeli w FIFA World ma być lepsza grywalność, ma być to wszystko bardziej sprawiedliwe, to może się przerzucimy. Napiszcie w komentarzach, jak dalej sobie to wszystko wyobrażacie. Już 5 minut gadam, a planowałem 4, więc już kończę. Za chwilę przenosimy się do Ultimate Team. Zagramy sobie dwa spotkania w lidze numer 1. Ja już chyba skończę gadać. Napiszcie w komentarzach, co chcielibyście, żebym nagrywał. A może w ogóle zakończymy w większości FIFA i będziemy nagrywali ją w mniejszości, a przerzucimy się na Counter-Strike'a, którego no, od czasu do czasu wam wrzucam na kanał i gram ogólnie codziennie. Może tym się zajmiemy bardziej, może chcecie oglądać Counter-Strike'a. Napiszcie mi w komentarzach, czego chcecie, co byście chcieli najbardziej oglądać i ja będę to nagrywał bez względu na to, czy mi się to podoba, czy nie. Wiadomo, że nie warto robić czegoś, czego się nie lubi. Ja w Ultimate Team potrafię się odnaleźć. Potrafię się odnaleźć, mimo że nie biegam całego boiska jednym zawodnikiem, ale jakoś w grze czuję się nieźle, aczkolwiek nie sprawia mi to tak wielkiej przyjemności, jak na przykład granie w Pro Evolution Soccer 6 na patchu z 2015 roku trybu kariery, czyli prowadzę swój zespół. Tam jest dopiero frajda, tam jest naprawdę wszystko świetnie, a tutaj przejdę do Ultimate Team, gościu przebiegnie mi całe boisko jednym zawodnikiem i już kończą się moje entuzjastyczne myśli. Dobra, przenosimy się do Ultimate Team, zagramy sobie dwa spotkania, a ja czekam na wasze komentarze i opinie odnośnie tego, co będzie się działo dalej na tym kanale, bo naprawdę zależy to od was. Jest was około 70, 80 do 100 ludzi, którzy notorycznie wyświetlają moje filmiki, więc Droga komentarzy jest dla Was, czekam. No i tak jak Wam mówiłem, moi drodzy, zapraszam Was na dwa spotkania w lidze numer 1. Mamy już tutaj za sobą 4 spotkania, które zakończyły się dwoma zwycięstwami oraz dwoma porażkami. Te dwie porażki przyszły pod rząd, więc na razie niestety mamy dwa złe wyniki z rzędu, więc mam nadzieję, że w tym odcinku, który właśnie oglądacie, uda się to wszystko zmienić i to w tym odcinku zaczniemy passę samych zwycięstw. Pierwsze spotkanie zagramy sobie składem z Barclays Premier League, czyli drużyną, którą obecnie gramy się, jak sami wiecie, najlepiej. Damy kartę Petrowi Czechowi plus 5 do łapania piłek, łącznie będzie miał tą oto statystykę na 90 punktów, więc naprawdę mam nadzieję, że tutaj Petr Czech będzie nam pomagał na bramce. Skład mojego rywala, fan Manchesteru United, ponieważ stroje Manchesteru, herb Manchesteru. Mamy nawet kilku piłkarzy Manchesteru United w drużynie, mamy Van Persie'ego, Ashleya Younga, na bramce David De Gea, mamy też Kompanego, Sturridge'a, Walcotta, naprawdę spokojny skład z BPL, ale bardzo ładnie wymyślony. Daniel Sturridge wpada w pole karne i niestety w trzeciej minucie meczu już mamy 1-0 dla mojego rywala. Ładne, otwierające podanie, nie wiem, czy czasem nie od Blinda, i genialnie wpadł w pole karne prawą nogą Sturridge i strzelił bramkę dla mojego rywala. Mamy 1-0. Kolejna sytuacja to szósta minuta, czyli chwila później i Petr Czech ratuje nas od straty bramki. Robin van Persie, którego my również będziemy w następnym materiale, jeżeli będziecie chcieli następny materiał, właśnie będziemy Robina van Persiego testowali. Tutaj Walker, silne, potężne uderzenie, ale na szczęście nad bramką strzeżoną dzisiaj przez Czecha z Czech. Kolejny strzał z dystansu i tutaj byłaby bramka naprawdę ostatniego miesiąca, ponieważ fantastyczne uderzenie Robina van Persiego lewą nogą, jego lepszą, ale bramka nie padła. Wayne Rooney ładnie tutaj starał się związać trzech zawodników, ogólnie nie wiem, dlaczego tutaj nie było rzutu karnego. Jeszcze akcja trwała, nie było ostatecznie spalonego Rooneya, ale nie trafił do bramki. De Gea nie musiał tym razem za bardzo tutaj pracować i mamy 42 minutę i nadal nie oddaliśmy dobrego, takiego soczystego strzału na bramkę, a mój rywal naprawdę stwarzał sobie sytuację. Petr Czech tutaj ratował nam naprawdę tyłek, bo Ashley Young bliski był zdobycia bramki dla mojego rywala. 45 minuta gry. Diego Costa sam na sam z De Geą, ale przegrał ten pojedynek. Gracz Manchesteru United wychodzi z tego pojedynku zwycięsko. 9 strzałów, 6 celnych mojego rywala, my tylko 4 strzały, 3 celne, więc jak na razie nasz rywal gra po prostu od nas lepiej, ma lepsze posiadanie piłki, naprawdę na razie nie wygląda to zbyt optymistycznie, ale przyszła 46 minuta gry. Ja jestem dobrym menadżerem, jak sami wiecie, i w przerwie powiedziałem mojej drużynie, że jeżeli wygrają, to co? To będzie naprawdę dobrze, jeżeli wezmą się za siebie i w drugiej połowie zmucą mojego rywala. I 46 minuta i już Diego Costa wziął do siebie moje słowa w przerwie. I prowadzimy, jeszcze nie prowadzimy, cholerka, mały spoiler, czyżby? No, zobaczmy, Kun Aguero, 60 minuta, sam na sam z bramkarzem, Sergio Kun Aguero i teraz mogę dopiero powiedzieć, że prowadzimy. Wcześniej mogłem tylko powiedzieć, że doprowadziliśmy do remisu, ale teraz mogę wam pokazać, że I powiedzieć i pokazać, że Aguero pokazuje, że jest tutaj, strzela dla nas bramkę, a my wychodzimy na prowadzenie. Sergio Kun Aguero i jest 2-1 dla nas, 28 minuta gry. Mój rywal starał się szybko odpowiedzieć, ale Petr Čech zatrzymuje kolejny już chyba piąty w tym meczu strzał Robina Van Persiego lewą nogą. Matic ładnie rozegrał to z Diego Costą, Diego Costa z 25 metrów, potężne uderzenie, ale nad poprzeczką bramki Hiszpana Davida De Gea. Tutaj mój rywal strzela bramkę w 87 minucie gry, ale był spalony i ta bramka Loicowi Remiemu, zawodnikowi Chelsea, nie może zostać uznana. 2-1, inkasujemy 3 punkty, czyli przełamujemy serię dwóch porażek z rzędu. Willian, asysta, gole Aguero oraz Diego Costy. Najlepszym bramkarzem tego spotkania, no najlepszym bramkarzem Diego Costa, najlepszym bramkarzem oczywiście Petr Čech, ale najlepszym zawodnikiem całego spotkania również mój bramkarz. 3 zwycięstwa, 2 remisy, mamy 9 punktów na półmetku sezonu, więc mamy drogę do utrzymania się takiego pewnego jak w poprzednim sezonie, ale marzymy oczywiście o mistrzostwie. Drugi mecz to drugi nasz skład, który naprawdę tutaj kombinowałem, robiłem. Już 10 zgrania łapie Toni Kroos, który zagrał dla mnie 10 spotkań, tym samym poczuł się pewniej w klubie i urosło mu zgranie do 10. Tak samo James Rodriguez za 7 spotkań jeszcze, które rozegra w moim zespole, uzyska 10 zgrania. Niestety Benzema na 8 zgrania będzie. Tutaj myślałem, że mój rywal będzie miał Ibrahimowicza w składzie, ponieważ herb reprezentacji narodowej Szwecji, stroje Szwecji, chyba gramy ze Szwedem albo z wielkim fanatykiem szwedzkiej piłki, no ale Ibrahimowicza nie ma, mamy Daniela Sturridge'a. Z ciekawszych zawodników mamy oczywiście Kuna Aguero, mamy Davida De Gea po raz kolejny na bramce, więc skład prezentuje się spokojnie, ale znowu solidnie. Tutaj Marco Reus próbował w bardzo ładny sposób pokonać De Gea, ale ten się nie dał, obronił naprawdę bardzo, bardzo pewnie Kun Aguero. Z kolei sytuacja mojego rywala, boczna siatka po tak ładnie dokręconym strzale, ale zabrakło naprawdę milimetrów, żeby tutaj pokonał naszego Romana Weidenfellera, który w tym meczu występuje na bramce Sergio Aguero. Marco Reus, 26 minuta gry. Marco Reus stwierdził, że sam wpadnie sobie w pole karne, strzela i podobna interwencja jak na początku spotkania Davida De Gea, który wygrywa pojedynek już drugi z Marco Reusem w tym odcinku. Gundogan sam na sam wypuszczony z De Geą, ale Dawid De Gea naprawdę w dzisiejszym całym odcinku, w pierwszym meczu dla mojego rywala bronił świetnie i w tym meczu również świetnie broni Dawid De Gea. Często w tym odcinku mówię nazwisko tego chłopaka, ale naprawdę broni świetnie i moi rywale naprawdę go stosują. Rzut karny oczywiście bardzo, bardzo zasłużony. Kun Aguero podchodzi do tego rzutu karnego i no nie spodziewałem się, że mój rywal aż tak potężnie przeniesie piłkę nad poprzeczką i nadal jest 0-0. Powinniśmy przegrywać i to jest akcja później. Zobaczcie, mój rywal strzelił karnego.
Nad poprzeczką. Od bramki zacząłem Weidenfellerem. Mamy swoją akcję, czyli ładnie James Rodriguez ścina na lewą nogę, wysuwa piłkę do Marco Reusa, a ten strzela bodajże trzecią bramkę w czwartym spotkaniu dla mojej drużyny i naprawdę Kalmą uspokaja tutaj stadion mojego rywala. Nie zauważyłem, gdzie gramy. Chyba Old Trafford, ale nie jestem przekonany. Nie, chyba nie właśnie, bo kurczę, czerwony byłby, tak? Czerwone byłyby trybuny. Chyba nie Old Trafford. Zaraz zobaczymy, o ile w ogóle tutaj jakoś przejdę do pauzy. Ale raczej nie zobaczymy. Kurczę, nawet nie zerknę, wiecie, jaki stadion. Cholera, a się mądrze, że Old Trafford, jak to kurczę, nie Old Trafford właśnie. Tutaj Benzema miał setkę, ale pamiętajmy, że Benzema jest tylko na 8 zgrania i niestety nie wykorzystuje w taki sposób swoich sytuacji, jakby mógł. Tutaj Mertens wprowadzony w przerwie u mojego rywala. Na szczęście nasz bramkarz również bronił dzisiaj fantastycznie. Dokładnie chodzi o Romana Weidenfellera, Pierre-Emerick Aubameyang, ale David De Gea po raz kolejny zatrzymuje genialnie mój strzał, moją akcję. Jedziemy po raz kolejny. Aubameyang rozgrywał tę piłkę z Piszczkiem. Stwierdził Aubameyang, że wpadnie sam w pole karne. Nie był do pokonania dzisiaj David De Gea. Powinienem już prowadzić z 4-5-0, ale to, co robił bramkarz Manchester United, naprawdę... Ach, grał genialnie. Ale co się odwlecze, to nie uciecze. Karim Benzema, 88 minuta meczu i Karim Benzema zamyka ten mecz po fantastycznej asyście Pierre'a Emericka Aubameyanga. Naprawdę Aubameyangiem grałoby się dzisiaj świetnie w tym materiale. Gonił co mógł, strzelał co mógł. Bramki może nie nastrzelał, ale ładnie dograł. To była asysta Aubameyanga. Oczywiście i do tego James Rodriguez również ma asystę. Dwa zwycięstwa w tym odcinku, więc udało się dwa razy wygrać. Mamy bilans no zdecydowanie dobry, 4 zwycięstwa i 2 porażki. Pewna droga do utrzymania się w lidze numer 1, więc jak sami widzicie w tej lidze 1, czyli największej, najlepszej lidze, jaka jest dostępna w FIFA 15 Ultimate Team, potrafimy sobie radzić, więc ja czekam na wasze komentarze, czekam na wasze postanowienia odnośnie przyszłości mojego kanału, bo na tym będę opierał właśnie przyszłość mojej twórczości. Ja się tymczasem z wami żegnam, bardzo dziękuję wam za oglądanie, bardzo dziękuję wam za wysłuchanie mojego materiału. Jeżeli tylko się podobało, to możecie ocenić łapką w górę, a skomentować to już naprawdę musicie. Rzadko komentujecie, ale tym razem bardzo ja was proszę o komentarz w sprawie, którą poruszyłem w pierwszych, no, 6, jakby nie patrzeć, minutach mojego materiału. Żegnam się z wami, życzę wam spokojnego dnia, trzymajcie się, na razie, cześć!